Stał na podjeździe jak wynajęty strażnik, z założonymi rękami i zaciśniętą szczęką. Nie zostałeś zaproszony. Jedź do domu, powiedział teść. Za nim, przez okno jadalni, ich widziałem. Moja żona, jej siostra, jej matka i jej były mąż śmiali się, talerze pełne jedzenia, kieliszki wzniesione, jakby mnie wymazali z pamięci. Wytrzymałem jego spojrzenie sekundę dłużej, niż powinienem. Potem skinąłem głową, nic nie powiedziałem, wsiadłem z powrotem do samochodu i wykonałem jedno szybkie połączenie. 20 minut później zadzwonił mój telefon. Potem zaczęły się krzyki. 2 lata temu poślubiłem tę rodzinę. Powinienem był wiedzieć lepiej. Na początku się do mnie uśmiechali, przyjmowali mnie. Teść uścisnął mi dłoń na weselu. Powiedział, że jestem teraz jednym z nich. Nie byli bogaci, nie naprawdę, ale stare pieniądze poruszają się cicho w tym mieście. Ziemia, stare kontrakty, małe firmy, które jakoś zawsze pozostają w biznesie. Rodzina prowadziła sieć lokalnych firm budowlanych. Moja żona zajmowała się księgami. Teść podpisywał umowy. Jej były doradzał. A ja byłem outsiderem, który w mniej niż rok przyniósł 6 nowych kontraktów. Przekształciłem ich stagnujący biznes w coś wartego uwagi. Pracowałem do późna, jadłem obiady sam, mówiłem sobie, że to dla nas, dla niej, ale byłem tylko środkiem do celu. Zaczęło się drobno. SMS, którego nie powinienem zobaczyć, od jej siostry. Niech on się tym zajmie, kochanie. Jest w tym dobry. Zająć się czym? Zacząłem przyglądać się bliżej. Konta bankowe się zmieniały. Faktury znikały. Prace, które ja załatwiłem, nagle przypisywane pod imię jej byłego. Mój podpis na umowach, których nigdzie nie dotknąłem. Ostatnia kropla. Hipoteka na nieruchomość na moje imię, której nigdzie nie widziałem. Zapytałem ją o to. Spokojnie, zimno. Roześmiała się. Powiedziała, że podpisałem, że musiałem zapomnieć. Wtedy coś we mnie pękło. Nie krzyczałem, nie oskarżałem. Zacząłem obserwować po cichu. Śledziłem każdą umowę, każdy przelew, każde podrobione podpisy. Robiłem kopie, nagrywałem rozmowy, pobierałem e-maile z współdzielonego serwera biurowego. Przez 3 miesiące zebrałem dość dowodów, by pogrzebać ich w audytach, procesach, a może nawet w więzieniu. A najlepsze, każda skradziona umowa była przepuszczana przez spółkę krzak jej byłego. Na papierze wyglądałem jako ofiara ich oszustwa, co nie było kłamstwem. Dziękczynienie było moim testem. 3 razy pytałem ją, czy powinienem przynieść wino, ciasto. Powiedziała, oczywiście, to rodzina.
Ale kiedy przyjechałem, teść czekał na mnie na podjeździe, jakby na to czekał. Zanim widziałem ją, moją żonę śmiejącą się z nim, z byłym człowiekiem, którego nieświadomie uczyniłem bogatym, partnerem w pół tuzinie umów. I zrozumiałem, że nawet nie byłem puentą. Byłem głupcem, na którym zbudowali żart. Zadzwoniłem do znajomego. Nie jest prawnikiem. Nie dokładnie, ale zajmuje się takimi sytuacjami korporacyjnymi. W 20 minut nakazy wstrzymania działalności trafiły do każdego członka zarządu, inwestora i klienta powiązanego z ich firmą, konta zamrożone, audyty uruchomione, śledczy wysłani. Ale to nie było powodem krzyków. Krzyki zaczęły się, kiedy IRS pojawił się przy stole dziękczynnym. Obserwowałem z rogu ulicy, jak dwa czarne SUV wjechały na podjazd. Timing, jak mówią, to wszystko. Teść pobladł, próbował blefować. Matka wybuchła płaczem, zanim jeszcze dotarli do drzwi. Siostra zaczęła krzyczeć na nią, moją żonę, bo e-maile prowadziły do jej laptopa. A były uciekł, dosłownie pobiegł przez podwórko za domem. Złapali go trzy przecznice dalej. Okazuje się, że ucieczka przed kaucją poprzedniej sprawie oszustwa wraca jak bumerang. Odjechałem, zanim mnie zauważyli. Nie potrzebowałem sceny. Nie potrzebowałem przeprosin. Do poniedziałku miałem podpisane papiery, rozwód, roszczenia majątkowe, ugoda w sprawie oszustwa. Stracili wszystko. Ja odszedłem czysty. Ludzie później pytali, dlaczego jej nie ostrzegłem. Dlaczego nie dałem szansy na wyjaśnienia. Wyjaśnienia czego? Że byłem tylko miejscem tymczasowym, dopóki mnie nie wyssą do sucha. Że nigdy nie byłem rodziną, tylko podpisem z bijącym sercem. Nie, dałem im dokładnie to, co oni mi dali. Milczenie, uśmiech i drzwi, których nigdy nie widzieli, jak się zamykają. Słyszałem, że wróciła do rodziców. Firma teścia ogłosiła bankructwo. Były czeka na proces. A ja wziąłem swoje kontrakty, klientów i zbudowałem coś lepszego bez nich. Bez niej. Zabawne w zdradzie, uczyć jej, gdzie jest prawdziwa władza. Nie w krzyku, nie w walce, ale w odejściu i pozwoleniu, by pułapka zamknęła się za tobą.